Mühlbach am Hochkönig. Narciarski raj i zabawa na śniegu. Gmina Mühlbach jest położona w Pongau, na ziemi salzburskiej. Dostać się do niej można autostradą A dziesięć przez Bischofshofen. Imponujący masyw górski Hochkönig jest znany za sprawą różnorodnych, nowoczesnych terenów narciarskich, ale również dzięki tradycyjnym, romantycznym miejscowościom. Czeka w nich na turystów spokój, relaks oraz malowniczy krajobraz jednego z najpiękniejszych miejsc w Alpach. Tutaj ze spokojem można zrezygnować z samochodu. Tradycyjna miejscowość Mühlbach wznosi się na wysokość osiemset pięćdziesiąt metrów i jest położona w sercu ziemi salzburskiej. Podczas urlopu w Mühlbach można poznać lokalne tradycje i gościnność tamtejszych mieszkańców. U stóp szczytu Hochkönig można spędzić niezapomniany urlop i nabrać sił. Zapraszamy na niepowtarzalny urlop z całą rodziną. Narciarski raj i zabawa na śniegu.